Widzowie! Oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po 400 Robuxów. Napiszcie również swoje niki Roblox w komentarzu, to wykorzystam je w historyjce. Wyniki konkursu będą 15 września.
Wstawaj już od tego komputera. Ty leniwy szczurze, nie ma grania już w Roblox.
Ale tatusiu, co się takiego stało? Dzisiaj przecież jest sobota, więc mogę grać.
Czy ty sobie jaja robisz ze mnie? Masz już prawie 18 lat, kto przejmie moją firmę?
Jak to firmę, tato, możesz mówić jaśniej, bo nie rozumiem, o czym mówisz?
Za parę dni masz 18 lat. Chcę, abyś przejął mój biznes i rzucił szkołą.
Ojejku, naprawdę? Czyli idziesz na emeryturę, a ja będę się zajmował całą firmą?
Tak dokładnie. W ciągu tych kilku dni masz sobie znaleźć dziewczynę.
Jak to dziewczynę, tato? Przecież ja już mam dziewczynę, mówiłem ci o niej przecież.
Chodzi mi o prawdziwą dziewczynę, a nie w Roblox, jak będziesz miał firmę na głowie. To nie będziesz miał czasu na szukanie partnerki na żonę, bo będziesz się zajmował tylko firmą.
Dobrze, tato, w takim razie idę usunąć Robloxa i biorę się do pracy.
Super synu, idź, bo za kilka dni będziesz multimilionerem.
Kurczę, to będzie naprawdę ciężkie zadanie znaleźć dziewczynę, nie chcę jakiejś byle jakiej. I też nie chcę, aby patrzyła na mój milionowy majątek, chciałbym, aby mnie naprawdę kochała. Nie mam tylko pojęcia, co mogę w takim przypadku zrobić. Dobra, wiem, zapytam mojego ziomeczka, co by zrobił w takiej sytuacji.
Bananek dołącza do Wojtka.
Siemanko Wojtek, słuchaj, musisz mi pomóc, mam mega ciężkie zadanie.
No co tam, brachu, dawaj tłumacz. Mam nadzieję, że będę mógł ci pomóc XD.
Bananek tłumaczy całą sytuację.
Stary, powiem ci, że masz mega ciężkie zadanie, jeśli chcesz znaleźć prawdziwą dziewczynę. To znajdź taką, która pokocha cię biednego, wtedy będziesz wiedział, że nie kocha twoich milionów.
Tak chcę zrobić, tylko jak to mam zrobić?
Po prostu udawaj, że jesteś biedny. Dobra, ja muszę spadać, będę później, elo.
Super, dzięki za porady i na razie. Kurczę, kompletnie nie wiem, co to znaczy udawać biednego, ale postaram się to zrobić. Pójdę na miasto i zagadam do jakiejś dziewczyny, zobaczymy, co będzie.
Bananek idzie na miasto.
O, cześć, jak nasz na imię? Chcesz się może poznać, koleżanko? Spodobałaś mi się.
Myśli, o kurczę, jaki słodki emoś, w sumie ma zalety na crusha, więc chętnie go poznam.
Halo, halo, słyszysz mnie? Czemu się do mnie nie odzywasz?
Tak, jasne, chętnie się z tobą poznam. Sorki, zamyśliłam się po prostu XD.
Okejka, to co, może pójdziemy gdzieś do jakiejś restauracji na jakiś obiadek?
No jasne, chętnie się przejdę, to teraz idziemy?
Tak, chodź, musimy najpierw pogadać. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
Bananek bierze dziewczynę do bogatej restauracji.
Oki, w takim razie co chcesz jeść? Polecam ci pasztet z krewetek oraz pizzę.
Myśli, ale ta restauracja jest droga. Przecież to jest chyba jakiś milioner. Obiad kosztuje 300 złotych.
To wezmę ten pasztet z krewetek i wodę z chińskiej jaskini, bo wydaje się zdrowa.
Dobrze, to idę zamówić to jedzenie, będę dosłownie za 5 minutek.
Kurczę, mega fajny chłopak i chyba bogaty. Strzelę sobie fotkę i wrzucę na Instagrama. Niech bestii widzą, że jem w drogiej restauracji. Pewnie będą zazdrosne, hihi.
Zosia robi zdjęcie i wstawia na Instagrama.
Założę się, że nie minie minuta, a już pewnie ktoś do mnie napisze, że o co chodzi XDD.
Okejka, wróciłem, to w takim razie może opowiesz coś o sobie, chciałbym cię poznać.
W takim razie jestem Zosia, mam 18 lat i w wolnym czasie kocham grać w Roblox.
Myśli, o, w mordkę, to przecież dziewczyna moich marzeń.
W tym samym czasie u koleżanki Zosi.
O co tutaj chodzi? Jakim cudem Zosia jest z tym banankiem? Przecież to chłopak z mojej szkoły. To niemożliwe, aby ona spotykała się z tym milionerem. Nie mogę na to pozwolić. Dlaczego moja bestii miałaby mieć lepiej ode mnie? Poza tym on jest bardzo toksyczny. Muszę ją ostrzec przed nim i wymyśleć coś, aby nie byli razem. To się przecież nie może stać.
Eliza pisze do Zosi na czacie prywatnym.
Eliska, sorki, nie teraz, wybacz mi, bo jestem na spotkaniu z fajnym chłopakiem.
Dziewczyno, ty wiesz, kim on w ogóle jest? Natychmiast opuść tamto miejsce. Naprawdę nie pamiętasz naszego wspólnego układu? Mamy swoje zasady.
Co masz na myśli, bestii? Możesz mi to bardziej wytłumaczyć.
Ja znam tego chłopaka, on jest z mojej szkoły, pochodzi z biednej rodziny i udaje bogatego. Spytaj go, ile zarabia miesięcznie. Mówił, że około 100 złotych, hihi. Pewnie na to spotkanie zbierał cały rok, aby ci zaimponować. Olej go serio.
Okejka, dzięki za informację. Przepraszam, miałam ważny telefon i musiałam wyjść. Mam do ciebie takie pytanko.
No jasne, dawaj, odpowiem ci na wszystko, co mogę.
Bo to jest bardzo droga restauracja. Ile zarabiasz miesięcznie?
Myśli, o nie, zaczynają się te pytania, dlaczego nie mogę spotkać normalnej dziewczyny. Wiesz co, wszystko zależy od miesiąca, ale około stówy.
100 złotych? Ha, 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 ale z ciebie biedak. I ty zabierasz mnie do takiej restauracji? Ile ty na to spotkanie oszczędzałeś? 2 lata czasu, aby mnie to zabrać. Idę od ciebie, nienawidzę takich sztucznych teatrzyków. Jesteś jak każdy inny.
O nie, znowu to samo, dlaczego nie mogę znaleźć normalnej dziewczyny? Poza tym chciałem powiedzieć, że 100 milionów, a ona pomyślała, że 100 złotych. Chyba będę skazany na bycie całe życie sam lub wziąć właśnie taką wieśniarę.
Nagle jakaś dziewczyna dołącza do bananka.
O cześć, oglądałam z boku całą tą sytuację i chciałabym cię pocieszyć. Nie przejmuj się tym. Wiem, jaki jest świat, powiem ci, że wydajesz się mega spoko i mam pewien mały problem.
Dzięki, mów śmiało, to może jakoś ci pomogę.
Otóż pochodzę z bardzo bogatej rodziny i mam obiad rodzinny, wstyd mi jechać znowu samej. I pytanko, czy nie chciałbyś udawać mojego chłopaka za 10 tysięcy dolarów? Wiem, że pewnie nie masz kasy, to idealnie by ci się przydała. Co o tym myślisz?
Myśli, orzesz w mordkę, to chyba będzie idealna dziewczyna. Ona nie będzie kochała moich pieniędzy.
No jasne, mogę ci pomóc, tylko serio nie potrzebuję twoich pieniędzy. Mogę iść za darmo.
Nie wygłupiaj się, biedaczku biedny, dam ci je serio, czy możemy zaraz jechać?
Oki, to pozwól, że się ogarnę i możemy jechać do twojej rodziny.
2 godziny później.
Cześć mamusiu, przepraszam za spóźnienie, ale przyjechałam właśnie z moim chłopakiem.
Myśli, orzesz w mordkę, co to za facet, jakiś emo i w dodatku pewnie biedak. Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Witam, jestem Bananek, bardzo miło mi poznać, kiedy zaczyna się impreza.
Kim ty w ogóle, szczurze, jesteś? Marta, przecież jak go rodzina zobaczy, to padną. Nie możemy go przyjąć pod dach, on jest za biedny. Czym ty się w ogóle zajmujesz?
Mamusiu, daj spokój. Chcieliście, abym miała kogoś, to mam. Czemu jesteś taka toksyczna?
Ty masz przejąć naszą firmę. To pewnie złodziej, który nas wykorzysta i okradnie.
Myśli, ale ona ma toksyczną mamę. Szkoda, że nie wie, kim jestem.
Dobra, mamusiu, proszę uspokój się, czy możemy spokojnie zjeść?
Pamiętaj, to pierwszy i ostatni raz, kiedy widzę tego bezdomnego tutaj.
Przepraszam cię serio, nie wiedziałam, że moja mama tak negatywnie zareaguje.
Luzik, nic się nie stało. Naprawdę jesteście tacy bogaci, że twoja mama tak panikuje?
Tak, firma mojego taty pracuje dla firmy Buffett, zarabiają z tego miliony złotych.
Myśli, Buffett? Przecież to firma mojego taty, ale jaja. Nie sądziłem, że trafię do takiej rodziny. Okej, rozumiem to, co idziemy na ten obiad.
5 minut później.
O w mordę, córko, skąd ty wzięłaś tego mopa? To jakiś żart? Jakim cudem ty, biedaku, masz czelność dołączać do naszej rodziny?
Oj tam, Janusz, daj spokój, on wydaje się być mega w porządku chłopakiem.
Mega w porządku? On może okraść tylko naszą firmę, jeśli Marta z nim będzie.
Dobra, panikujecie, zacznijmy jeść obiad, bo jestem głodna. Co dzisiaj szef kuchni przygotował?
Ja nie wiem, czy jestem głodny, jak patrzę na tego bezdomną żmiję. Dobra, idę po jedzenie.
Tata daje bananowi miskę dla psa.
Tato, co to jest? Po co dajesz miskę dla psa mojemu chłopakowi?
Jak to po co? To przecież jest tylko biedne, bezdomne zwierzę. Może jeść z miski?
Ha, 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 dokładnie. On pewnie nawet nie wie, jak się sztućców używa XDD.
Jak ja was, dzieci, wychowałam. Wy jesteście poważni. To przecież miły, wesoły chłopak.
Nagle ktoś wchodzi do salonu.
No w końcu przyszedłeś. Nie mogłem się ciebie doczekać, mordeczko.
Dzień dobry, ja przyszedłem do Marty, podobno szukacie jej chłopaka.
Myśli, ale wstyd przed tym banankiem. Nie wiedziałam, że mam tak powaloną rodzinę.
Tak dokładnie. Słuchaj, córeczko, musimy pozbyć się tego twojego mopa. Może już wyjść?
<laughs> Marta, naprawdę jesteś z takim kimś? Przecież on nawet złotówki nie ma.
Zostawcie go. On jest mega w porządku. Nie interesują mnie twoje pieniądze.
Naprawdę? Ja zarabiam kilka milionów złotych miesięcznie. Jestem wyjątkowy.
Tylko kilka milionów? Ale ty jesteś niesamowity. Jestem pod wrażeniem.
Zamknij się. Ciekawe, czym się ty zajmujesz? Czyścisz buty w gabinecie?
Nie, ja jestem sprzedawcą i oferuję różne usługi, proszę się nie śmiać.
Czyli zwykły, normalny człowiek oferuje pewnie usługi bycia szczurem, hihi.
Hahaha, co za mentalny biedak. Marta, weź wyrzuć go z domu, ja na ciebie zasługuję.
Zostawcie mnie w spokoju. Babciu, pomóż mi coś z tym zrobić.
Ja za bardzo nic nie mogę pomóc, musisz słuchać swojego ojca.
Dobra, koniec tego teatru, wyjazd stąd. Ty biedaku, Marta, wyprowadź go proszę.
Zróbcie to do 5 minut. Ja idę do kibelka, bo nie wytrzymuję już ze stresu.
Jesteście nienormalni. Jak można tak człowieka traktować? Przecież on nic nie zrobił.
A mogę chociaż mojego tatę zaprosić, abyście się poznali?
Tatę? A kim jest niby twój ojciec? Pewnie jakimś biednym robolem.
Dobrze, to zadzwonię, aby tylko po mnie przyjechał i wtedy wyjdę, okej?
No i to mi się podoba. Wyjazd z tego domu. Nie przejmiesz tak łatwo całej firmy.
10 minut później.
O cześć synu, co to za fajną dziewczynę poznałeś?
Właśnie znamy się kilka dni, jest mega spoko oraz podobno jej firma pracuje dla nas.
Ojejku, to niesamowite. Ciekawe, czy znam kogoś z jej rodziny, mówiłeś, że tutaj przyjadę.
Tak, właśnie wszyscy na ciebie czekają, chodźmy do środka zobaczyć.
O, patrzcie, kto przyszedł. Dwóch bezdomnych, którzy chcą przejąć mój biznes, hihi.
Wyglądają jak dwóch klaunów z cyrku. Ciekawe, skąd mają te biedne ciuchy.
Słucham? O czym ty do mnie, człowieku, mówisz? I Andrzej, co ty tu robisz?
Skąd pan zna moje imię? Zaraz ja pana skądś znam, kim pan do jasnego szczura jest. Myśli, ten gość wygląda jak mój szef z mojej firmy. Co tu się odwala? Kim on jest?
Jesteś wrednym, toksycznym kidosem, jak masz czelność mnie tak nazywać? Zaraz wysyłam wniosek o natychmiastowe zakończenie współpracy ze mną, zniszczę twoją karierę.
Nie proszę, ja przecież nic złego nie zrobiłem. Jak pan to zrobi, to zostanę biedakiem.
Przepraszam, kim wy jesteście? O co w tym wszystkim chodzi?
Jestem właścicielem firmy Buffett. Mamy prawie 100% udziałów na całym rynku. I ja pana skądś kojarzę, dlaczego jest pan toksyczny dla mojego syna. To jakieś żarty?
Nie, nie wierzę wam w te bajki. To przecież nie może być prawda, udajecie coś.
Ha, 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 dokładnie. Jakim prawem ten facet mógłby nam dawać pracę?
Racja, też w to prawie uwierzyłem. Niezłego masz tatusia biedaku.
Dość tego, nie pozwolę na takie toksyczne traktowanie. Zrywam z wami wszystkie kontrakty.
Parę minut później.
O, żeż w mordę. Co jest? Dostałem wiadomość, że zerwali ze mną wszystkie kontrakty. O, nie jesteśmy od dzisiaj bankrutami? To jakieś żarty? To musi być pomyłka.
A ja dostałem wypowiedzenie. Od dzisiaj jestem bez pracy i jestem zablokowany we wszystkich firmach.
Jak to? Co to oznacza, tato? Od dzisiaj nasza firma przestaje istnieć?
Myśli, to chyba jest faktycznie właściciel tej firmy, ale odwaliłem lipę.
Możesz mi to wszystko wytłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi?
Nie za bardzo rozumiem, o co pytasz, możesz jaśniej?
Kim ty tak naprawdę jesteś? Moi rodzice stracili kontrakty, a ten koleś stracił pracę. Naprawdę twój tata jest właścicielem tej dużej firmy? Możesz to wyjaśnić?
Tak, jestem jego synem i co miesiąc zarabiamy setki milionów.
Ale jaja! Aż mi w to ciężko uwierzyć. Po tym wszystkim naprawdę myślisz, że nasze spotykanie ma sens?
Tak, jesteś idealną dziewczyną, bo wiem, że będziesz kochać mnie, a nie pieniądze.
A co z firmą moich rodziców? Żal mi ich trochę, nie wiem, jak to wszystko załagodzić.
Haha, też nie wiem, coś się wymyśli.
Parę dni później.
Cześć kochanie, słuchaj, chciałabym, abyś poznał moją koleżankę, mogę ją dodać do grupki?
Tak, nie ma sprawy, chętnie ją poznam. Mam nadzieję, że jaka normalna hi-hi.
Jest mega w porządku, na pewno ją polubisz.
O, he, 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 hejka, a kim jest ten kolega tutaj? Możesz mi go przedstawić?
Siemanko, jestem Bananek i jestem chłopakiem Marty, a ty jak masz na imię?
Jestem Eliza, naprawdę jesteście razem? I od kiedy w sumie?
Tak jakoś już kilka dni. Jesteśmy ze sobą mega szczęśliwi, w końcu znalazłam kogoś normalnego.
Haha, ja też się bardzo cieszę.
Ej, czekajcie, ja muszę na chwilę iść, zaraz będę, pogadajcie sobie, okej?
Jasne, luzik. Słuchaj, korzystając z okazji, że jesteśmy sami, muszę ci coś powiedzieć. Uważaj lepiej na nią, ona będzie tobą manipulować i nie jest ciebie warta.
Co ty do mnie mówisz? Wiem więcej o niej niż ty przecież, jesteś pewnie tylko zazdrosna.
O ciebie? Nie rób sobie żartów, mówię ci całkowicie poważnie, znam ją od dzieciaka.
Dlaczego dążysz, abyśmy zerwali? Przecież jesteś jej bestii, powinnaś ją wspierać.
Nie interesuje mnie ona, to zwykła oszustka jest jak jej rodzice. Musisz na nią uważać. I proszę nie mów nic jej, że razem gadaliśmy, chcę, abyś tylko zapamiętał moje słowa.
Dobra, jestem i jak poznaliście się? Co powiecie, aby pograć w Roblox? Mam ochotę coś porobić.
Ej, to nie jest głupi pomysł. Ja bardzo chętnie z Kibidi.
Kochanie, słuchaj, patrz oto nagranie naszej rozmowy. Czy ty coś faktycznie knujesz?
Co ty robisz? Przecież mówiłam ci coś, ty fałszywy szczurze.
Zaraz, to jest dzisiejsza rozmowa. Co gadaliście, jak mnie tutaj nie było parę minut?
Tak, dokładnie. Nie sądziłem, że masz tak fałszywe bestii, powinnaś z nią zerwać kontakt.
Pozwólcie mi to tylko wytłumaczyć. To nie jest tak, jak myślisz, naprawdę. Prawda jest taka, że on mnie do tego zmusił, bo chce zniszczyć naszą przyjaźń.
O czym wy gadacie? Jestem już totalnie pogubiona i nie wiem, komu wierzyć.
Ja nic nie chcę niszczyć! Ona zmyśla jakieś totalne głupoty, nie ufaj jej.
Dobra, mam dosyć na dzisiaj, dajcie mi spokój i odwalcie się ode mnie obydwaj.
Widzisz, co zrobiłeś? Chciałeś tego? Ty straciłeś dziewczynę, a ja bestii. Jesteś głupi.
To twoja wina. Jakim prawem takie rzeczy wymyślasz? Zobaczysz, że jeszcze tego będziesz żałować. O nie. Ledwo poznałem fajną dziewczynę, a tu już kłótnia przez jej głupią, zazdrosną koleżankę. Kompletnie nie wiem, co robić. Zapytam chyba mojego ziomeczka, może mi pomoże. Muszę przecież jakoś naprawić tą całą sytuację. Nie mam zamiaru szukać innej dziewczyny. Stary, mam ogromny problem. Jesteś ostatnią deską ratunku.
Mów śmiało, w czym ci mogę pomóc?
Bananek tłumaczy całą sytuację.
No powiem ci, że mega słabo, że tak wyszło, to napisz do tej koleżanki po prostu i ją podrywaj.
Czy ty oszalałeś? Co to za durnowaty pomysł? Pytam poważnie, co robić.
Chodzi mi o to, że będziesz udawał, że chcesz z nią być, nagrasz to i pokażesz Marcie. To będzie dowód na to, że jej koleżanka jest zazdrosna.
Ej, to jest super pomysł. Idę go realizować. Hejka, Eliska, masz może chwilkę pogadać? To dla mnie bardzo ważne.
No jasne, gadaj śmiało, tylko proszę nie zmuszaj mnie, abym miała coś robić.
Chodzi mi o to, że podobasz mi się troszkę, jesteś mega słodka i czuję coś do ciebie.
Myśli, orzesz w mordkę, czy to jakiś sen? Mój crush zaczął mnie crushować.
Naprawdę tak myślisz? Nie oszukujesz mnie?
Nie coś ty, co powiesz, abyśmy byli razem.
Tak, proszę, bądźmy parą, zerwij z tą fałszywą żmiją. Ja na ciebie zasługuję.
Wiem, wiem, muszę to jeszcze jakoś zaplanować.
W końcu dojrzałeś. Wiesz, jak ja jej nienawidzę? Nie dość, że bogata, to wszystko ma.
Dobra, muszę lecieć, nara.
O nie, gdzie on poszedł? Czy to był jakiś podstęp? Mam nadzieję, że nie.
Cześć, skarbie, słuchaj, chciałbym ci wyjaśnić całą ostatnią sytuację.
Jak niby? Moją bestię znam parę lat, a ciebie o wiele mniej. Nie wiem, czy mogę ci ufać.
Bananek pokazuje dowody.
O nie, to jest naprawdę wasza prawdziwa konwersacja?
Tak, ona to zrobiła wszystko z zazdrości i w dodatku cię nienawidzi. Koleguje się tylko z tobą, bo jesteś z bogatej rodziny, brała od ciebie kiedyś robuxy.
Tak wiele razy nie sądziłam, że ona może być takim szczurem. Po prostu nie wierzę. Dobra, muszę z nią poważnie pogadać. Dzięki za wyjaśnienie całej sytuacji.
O hejka, kochana bestii, jakie dzisiaj mamy plany? Idziemy gdzieś na jakiś shopping?
Serio, po tym wszystkim mnie jeszcze nazywasz bestii?
Nie rozumiem, o co ci chodzi. Nie lubisz już mnie, czy co?
Ale ty jesteś głupia. Naprawdę wierzysz, że bananek byłby twoim chłopakiem?
Aha, o to ci chodzi, czyli on ci wszystko wygadał i to była ustawka. Co za palant!
Myślałam, że mogę na ciebie zawsze liczyć, a ty mnie od zawsze nie lubiłaś, to mega smutne.
I dobrze, że znasz już całą prawdę, nie chcę cię znać, zawsze wszystko masz co najlepsze.
Dobra, za karę blokuję cię wszędzie, nie chcę cię już znać, nara. Dobra, bananku, zerwałam z nią znajomość, w końcu pozbyliśmy się fałszywych ludzi wokół nas.
Super, bardzo się cieszę. Jak coś, to mój tata przywrócił kontrakty z wasza firmą.
Ojejku, naprawdę? Jak to się stało? Przecież twój tata miał z tym wielki problem.
Wiem, ale wybaczyliśmy twojej rodzinie za to wszystko, mam nadzieję, że już nie będą tacy toksyczni.
Super, dzięki za to wszystko.
Parę godzin później.
I co tam, stary, udało się wszystko naprawić?
Tak, jak zawsze masz super pomysły i ogarniasz mi wszystkie problemy.
Bananek daje Wojtkowi 100 tysięcy robuxów.
Stary, co ty oszalałeś? Po co mi tyle kasy dałeś?
Bo po prostu zasłużyłeś za wielką pomoc.
Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec, a polajkuję wam komentarz. Nie zapomnijcie również o łapce w górę. Wpadajcie również widzowie na mój kanał Bekon Reaguje. Link macie w komentarzu.